Przechodzimy do prawdopodobieństwa i zaczniemy od zadania 33 z matury z 2015 roku. Wśród 115 osób przeprowadzono badania ankietowe związane z zakupami w pewnym kiosku. W poniższej tabeli przedstawiono informację o tym, ile osób kupiło bilety tramwajowe ulgowe oraz ile osób kupiło bilety tramwajowe normalne. Uwaga! 27 osób spośród ankietowanych kupiło oba rodzaje biletów. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że osoba losowo wybrana spośród ankietowanych nie kupiła żadnego biletu. Wynik przedstaw w formie nieskracalnego ułamka. Musimy policzyć prawdopodobieństwo tego, że osoba nie kupiła biletu. Jest to zdarzenie przeciwne do tego, że ktoś kupił bilet. Możemy zatem policzyć, ile osób bilety kupiło. Oznaczmy sobie jako A zdarzenie, że ktoś kupił bilet ulgowy. Proponuję przy tabelce, przy wierszu ulgowe zapisać A, a zdarzeniem B nazwiemy sytuację, kiedy ktoś zakupił bilet normalny. Zapiszmy sumę wszystkich zdarzeń. Jest to wartość bezwzględna. I to się równa 115, bo tyle osób wzięło udział w ankiecie. Teraz policzmy, ile osób w ogóle kupiło jakikolwiek bilet. Będzie to zdarzenie polegające na tym, że mamy A suma B. I zwróćmy uwagę, jest tutaj, uwaga, 27 osób spośród ankietowanych kupiło oba rodzaje biletów. No więc zaglądamy do wzorów. Na stronie 17 mamy wzór na prawdopodobieństwo P z A suma B. I wygląda to w ten sposób, że mamy prawdopodobieństwo zdarzenia A, czyli zapisujemy A, czyli 76. Do tego mamy dodać prawdopodobieństwo B, czyli 41. I musimy od tego odjąć część wspólną, czyli te osoby, które kupiły oba rodzaje biletów, czyli minus 27. I całość daje nam sumę 90. Zapisujemy zdarzenie przeciwne C. Jest ono przeciwne do A suma B.
Wzór na zdarzenie przeciwne znajdziemy powyżej, na stronie 17 P z A z apostrofem. Żeby policzyć C, musimy po prostu od wszystkich zdarzeń odjąć zdarzenie przeciwne, czyli minus A suma B. No więc otrzymujemy, że jest to 115 minus 90, czyli 25. Zatem prawdopodobieństwo zdarzenia C to się równa wartość bezwzględna z C przez wartość bezwzględna z omegi i dostajemy, że jest to 25 115. Po skróceniu zostaje nam 5 23. I taka jest odpowiedź. Koniec.